Spójrzcie tylko, co ja mam w ręku. Czy wy widzicie ten pistolet? Smileslow, ja widzę, że ty masz to samo. <laughs>
Tak, ja mam duszę.
Będziemy, widzowie, w tym odcinku myć cały świat. Wszystko, co tylko tutaj e, widać. Jakieś na początku chyba samochody, nie wiem. A na samym końcu będziemy myć całą ziemię. Także koniecznie oglądajcie do końca. Kto jeszcze tego nie zrobił, niech kliknie teraz subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, ten czerwony przycisk. Wtedy on się stanie szary, a ja zaczynam strzelać tutaj w Smileslowa, o, żeby go umyć, o.
Nie strzelaj!
Aha, będę, będę. <laughs> A, dobra, lecimy. Ej, w ogóle nie wiem czemu, ale już mam pustą wodę. Muszę chyba wydać robuxy.
Tak, właśnie zobaczcie, tutaj mamy wodę w zbiorniczku, e, który sobie napełniamy. Na razie mamy taki mały, zadzerwiany, zadzer, z, co?
Zardzewiały, o.
<laughs> Zadzerwiały, zadzerwiały, ja, ja nie umiem co powiedzieć. <laughs> To mnie przytłacza. No, także no musimy to myć, aby zdobyć więcej monet i tak dalej. Zobaczcie, e, weźmy, opuszczmy coś. Mogę tu myć? Tak, mogę. Nie, nie mogę.
Ja mogę tutaj w ogóle zapełnić sobie wodę.
A, po wodę trzeba iść.
Uhu.
Tak, pierwsze po wodę.
Tak, tutaj była woda i teraz możemy myć. To patrzcie, ten samochód, gdzie on jest?
Dobra, bierę teraz wi- wodę, zobaczcie, z tego napełniam tą samą, bu- tą moją butlę, która jest zadzerwiawona, zadzerwiawiona?
Myję samochód. Uhu. Ale brudas. Zardzewiała woda, zardzewiała.
<laughs> Ta rdze ma dużo.
<laughs> Ale to auto jest brudne, widzowie.
Ej!
Ej, ja zaraz, ja zaraz wydaję, ja zaraz wydaję robuxy.
To Robuxy ile?
<laughs>
Michu, ej, a jak oni tu wbiją pięć tysięcy łapek, nie? Albo nie, sorry, dziesięć tysięcy.
To wydaje pięć tysięcy robuxów, widzowie.
To?
<laughs> Kupuję, patrzcie, już teraz, widzowie, bo ja wiem, że wy wbijecie pod tym odcinkiem sto pięćdziesiąt, to ja już teraz wydaję sto pięćdziesiąt robuxów już wydałem.
Chcesz wydać pięć tysięcy Robuxów? E, nie myję tego. Okej, myję to. Wow, jakie to czyste, zobaczcie! <laughs> Ale fajnie!
Ej, mam nowy, mam nowy plecak, mam nowy plecak.
Widzisz to? Ej, myję auto! Pa, jak fajnie!
Lol, ja też. Ej, zaraz będziemy myć prawdziwą ziemię.
Jo, jo, jo. Szybkę mu umyję, ta la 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 la. Umyłem, jest! Mam umyte teraz tutaj.
Ej, ja myję taki kontener wielki, patrz jaki wielki kontener, jaki on jest brudny, widzowie, lecimy z nim. O.
Jakie to auto jest brudne. Ej, to jest mega satysfakcjonujące, jak ja myję sobie to autko, tak go czyszczę.
Mm. Mm.
To o, już mi wody mi zabrakło. Szybko teraz idę napełnić.
Poważnie? Szybko?
No, zabrakło mi wody, dlatego że myłem takie auto, bo tu już są większe rzeczy. A niedługo możemy też zacząć myć cały świat.
Ej, smileslow, bo zaraz będziemy mogli...
Tylko m- potrzeba nam większego zbiornika.
Dokładnie, bo zaraz będziemy mogli odblokowywać inne wyspy. <laughs> I tam będą inne rzeczy do mycia.
Tak jest. A ja zaraz kupię lepszą psikawkę, żeby więcej wody po prostu leciało. Dobra, myjemy dalej. Ale to fajnie schodzi!
Ej, ja też chcę lepszą sikawkę, jakie mogę...
Jak super, zobacz, ale to ekscytujące.
No, superacko.
O, mycie, mycie, ja uwielbiam mycie, ja uwielbiam sprzątać, tak. Ja lubię czystość, czystość.
<laughs>
Woo! Ja zarabiam kasę, ej, już mam dwieście dolarów. Woo, zarobiłem.
Skąd ty masz dwieście? A ja też mam dwieście dolarów, wow, skąd?
Haha, zarobiliśmy za umycie, ta la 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 la, ta la la la.
Nie wiem, dużo, dużo.
Ale fajnie jest, umyłem, dobrze.
Ej, ja kupuję lepszy pistolet, widzowie. Gdzie tu się kupuje ten, ten? Ile on kosztuje robuxów?
Ej, patrz, ile jak ja tutaj myję.
sto pięćdziesiąt robuxów.
Uuu.
Kupujemy go, widzowie, albo nie, jak wbijecie, wbijecie jeszcze trochę łapeczek i kliknijcie subskrypcję, to wtedy kupimy.
Jak sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt robuxów kolejne będę wydawał zaraz, <laughs> haha.
Powiem ci, że ten zbiornik już mnie powoli wkurza, dlatego że muszę biegać i ta woda się szybko kończy.
Mnie też.
Więc zaraz chyba wydam Robuxy specjalnie, aby kupić większy, patrzcie, jak to się napełnia fajnie. Ten zbiornik jest dosyć mały i, i, on, i on mi się szybko kończy, ta woda z niego wylatuje w bardzo szybki sposób, ale my chcemy więcej myć.
No, bardzo malutki jest, co chwilę trzeba latać.
Im więcej, mocniej, patrzcie, jak ja go myję. Ło, ale fajnie.
Ej, ile masz już dolarów? Ile masz już dolarów?
dziesięć dolarów, trzysta już mam, trzysta piętnaście.
Wow, ja już mam czterysta prawie. <laughs>
To jest jak trzy czterysta, nie możesz być lepszy ode mnie, słyszysz? Nie możesz.
O, będę.
To, a tutaj jeszcze daję, tutaj umyję szybki, tutaj z tej strony.
<laughs>
Ale fajnie ten brud schodzi.
No.
Zobacz, już czterysta dolarów. A co możemy wtedy za dolary? Coś chyba będziemy mogli kupić, nie?
Nie wiem, zaraz to zobaczymy, ale to...
Ty, dostałem dużo, jak tu wyczyściłem. O nie, już woda mi się kończy. Malutko, o, skończyła się.
O nie, ta woda się bardzo szybko... Ile masz dolarów już?
czterysta dolarów, co możemy tu kupić? O, mogę coś, ale za robuxy.
Lol, nie wiem, ja już też mam czterysta.
Ty, czterysta robuxów będziemy mieć sześć dolców. Kupujemy czy nie? <laughs> Napełniam wodę.
O, brzmi to ciekawie, widzowie.
I patrzcie, jak to się napełnia. Pa, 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 pa. Ja sobie pływam przy okazji i napełniam.
Aaaa! Myłem całą szybę w samochodzie.
O, nie napełniłem? Nie, napełniłem. Patrzcie, jak ja sobie pływam. Jak ryba, ty. Pa, jaka ryba tu płynie.
Ej, mam czterysta już tych!
<laughs> Michał. Michał, zobacz, jaka ryba tu pływa.
Idę zobaczyć już, gdzie jesteś, SmileSlow? O lol, rzeczywiście.
<laughs> No rybę złapałem.
<laughs> Patrzcie na Smileslowa, co on robi, widzowie.
Ja, ryba jaka. Jestem o tym szczupakiem, okoniem.
SmileSlow, SmileSlow, SmileSlow nie ma wody w domu i on się myje tutaj teraz w tym wodzie tutaj, w oceanie.
Ja, ja w domu wody, wiecie, ja to sobie, ja sobie lubię sobie po, pokąpać się w morzu.
On, on widzowie, zamiast myć się w domu pod prysznicem, to on się myje tutaj, w tej wstawie, o.
<laughs> No wstawię, to jest morze.
<laughs>
Dobra, myję, ej, czterysta dwanaście już mam.
O, może rzeczywiście tak daleko, nic nie widać.
Co możemy jeszcze umyć? Ło, ale to jest brudne! To mi da dużo, tak! Dużo dostaję kasy.
To jest brudne, a ty jeszcze tego nie umyłeś? O, ja jeszcze tamtego nie umyłem.
No to dużo mi da kasy. E, ale tu chyba, chyba każdy trzeba ukończyć, mi się zdaje, wiesz? Ja mam słabe ciśnienie.
No.
Eee, osiemnaście.
Ja też zaraz, widzowie, wydajemy Robuxy, kolejne.
Już mam, już mam pięćset, y, dobrze, zaraz będę miał sześćset. Fajnie, tutaj wyczyśćmy też felgi, oponki, no już mam pięćset pięćdziesiąt.
Już masz pięćset dolarów? O, ja też.
O nie, znowu mi się skończyła woda. A co tutaj można kupić? Buy for Robux. Aha, za Robuxy możemy mieć kolejne, kolejny poziom, kolejny zone, wiesz? Możemy przejść na inną wyspę, tutaj, tu, na, za Robuxy.
Gdzie, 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 gdzie? O, ile to kosztuje Robuxów?
dwieście, to, to dużo nie jest, to możemy kupić.
O, to kupujemy zaraz, widzowie. Ej, to jest ultra trudne. Ej, ja kupuję lepszy pistolet, nie? Ej, widzowie, patrzcie.
Idę kupić łódkę!
A ja wydaję kolejne sto pięćdziesiąt Robuxów, już wydałem trzysta Robuxów, widzowie, na tą grę.
Jak wydajesz trzysta Robuxów?
Mam lepszy pistolet, lol!
Patrz, biorę!
Ale ten pistolet myje szybko.
Płynę! Ej, mogę tu płynąć?
Widzowie, czy wy to widzicie?
O, siadam, jest, jestem na motorówce, ta la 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 la.
Wow, ale myje teraz szybko, zaraz odblokuję kolejny poziom SmileSlow.
Ale nie mogę niestety płynąć w ogóle na tej łódce, wiesz? Jestem na niej, mogę na nią wsi-, wsiąść, ale nie mogę odpłynąć. Ona chyba kosztuje i trzeba tutaj duże pieniądze wydawać, wiesz?
Tak.
Dobra, ja wypływam stąd. A, co się dzieje ze mną? Ej, ile już masz kasy? Zaczekaj za mną.
Ja już mam oś dziewięćset, dziewięćset dolarów.
Czekaj za mną, ja też chcę tyle.
A, myjemy to, widzowie, patrzcie, jakie to auto jest brudne, fuj.
Dobra. Wracam z powrotem na to mycie.
Patrzcie, widzowie, jak mi to szybko idzie, już mam prawie umyty ten cały samochodzik tutaj. Jeszcze tylko ta szybka została, troszeczkę maska. Ej, SmileSlow, nie wiem, serio mi idzie tak szybko teraz to mycie, że zaraz odblokuję kolejny poziom.
A ja się zastanawiam, co robić. Czy kupić, czy nie?
O, SmileSlow się zastanawia, co kupić za Robuxy. Michu wydaje Robuxy O, skończyło się. Dobra, widzowie, ja kupuję ten pistolet największy. Nie wiem ogólnie, co on robi, ale ja go kupuję, siedemset robuxów.
Daj, pokaż, pokaż, co się stanie.
A co tam? Wydaję, kupiłem i... Ja mam pistolet, patrz jaki fajny pistolet!
Pokaż.
Patrz jak szybko myję!
Jak nawalasz? Mocno nawalasz?
Wow! Patrz jak szybko to wszystko schodzi, ten brud, to wszystko.
Tak? Szybko?
Ale jak mi się szybko opróżnia. Lol, już nie mam tego. Chyba będę musiał kupić jeszcze ten, nie, ten zbiorniczek dodatkowy, bo ta...
Jeszcze kupić!
Dokładnie, bo ta woda się tak szybko opróżnia, że ten pistolet bez tej wody no jest bezużyteczny, widzowie. Już prawie wydałem dwa tysiące robuxów na tą grę, no nie wierzę w to. Dobra, patrzcie jak to auto szybko się myje. Ej, serio, ten pistolet jest dobry, tylko tak mnie troszeczkę martwi to, że ja zaraz będę musiał wydać kolejne robuxiki. Mam, odblokowałem kolejny poziom. Tak szybko, widzowie, idzie teraz to odblokowywać. Nie wiem, odblokowywać czy co? Kupię jeszcze wodę, o stąd wezmę wodę. Stąd, widzowie, kupujemy wodę, to kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć robuxików. Wydajemy. Smileslow, ty już coś kupiłeś, czy jeszcze nie?
Właśnie zastanawiam, zastanawiam się, co kupić mogę.
Mam, mam, napełniam, napełniam sobie w tym momencie wodę do pełna. Mamy to, dobra, lecę dalej zobaczyć. Ej, ciekawi mnie, bo mam tysiąc dolarów i nie wiem, co mogę za to kupić. Nie mam bladego pojęcia, widzowie, jakbyście mogli mi napisać w komentarzu, to będę bardzo wdzięczny. I myję tu wszystko, ale mi to szybko idzie. Zobaczymy, co będzie w kolejnym etapie, który zaraz odblokuję, bo tam zapewne będę już mógł myć cały świat. No nie wiem, co tam mnie spotka. Jaka ta szklarnia jest brudna, co się tutaj stało? Patrzcie, jak ją szybko umyjemy tutaj, tak, o, już jest prawie czysta, tylko muszę iść po wodę.
Nie no, nie chce mi się tak biegać bez przerwy po tą wodę. I zbiornik mi się bardzo szybko kończy. Dopiero zarobiłem pięćset dolarów i napełniam ten zbiorniczek i napełniam. On jest malutki jeszcze, stary taki w dodatku. Ale wiecie co, wkurzyłem się, klikam teraz w sklep i kupmy jakieś najlepsze rzeczy, aby mieć coś kozackiego.
Ej, ja też to kupuję, wiesz? Ja też to kupuję. <laughs> Patrz, patrz, co ja robię, widzu.
Przykładowo kupię sobie tą, co to jest, jakby ten wąż?
Cyk!
Ej, The One, jakiś złoty. Też mamy nieskończoność wody, jakby, która mi się nie kończy.
LOL!
To kosztuje siedemset robuxów, a to osiemset robuxów.
SmileSlow! SmileSlow, wiesz co zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Kupiłem nieskończoność wody i nieskończ... ten najlepszy ten. Jak się to nazywa ten, no, szybko.
Co?
Ej, ten pistolet najlepszy i, i wiesz, jak fajnie szybko idzie wszystko myć?
No.
Ale fajnie to wygląda, SmileSlow, co?
Jest złoty! No ale przekozacko, jak co ja teraz mam?
Ja już też mam, ej, ja nawet nie zauważyłem, jaką ja mam butlę na plecach wielką.
<laughs> Tak jest. A mój brat mi zazdrości, mój brat mi zazdrości, nie wie co.
O, ogromne to jest, aha.
A patrz, uwaga, testuję pierwszy raz i bum, leci! Jak szybko to myję!
Ej, SmileSlow, ty już jest, jeszcze jesteś na tej starej mapie?
Wow! Ej, zobacz, tak jest na starej mapie i potrafię ze-, zmyć całe auto w, nie wiem, w pięć sekund, czaisz? W pięć sekund je umyłem, teraz wchodzę na górę.
Ale ona jest brudna, no, widzisz to?
Brudna, brudna, ja ją wyczyszczę, bo mamy teraz najlepszy zbiornik.
A ja teraz myję tutaj ten płotek, nie wiem, ten płotek jakiś na taki... O, ale on jest brudny.
Patrz, jak ja czyszczę fajnie.
Tu są kwiatki, oho!
Wow, patrz, ja idąc czyszczę cały ten, wyczyścimy cały świat, czaisz? Wszystko wyczyścimy. Tą szklarnię tak samo. Ja mam nieskończony się zbiornik Woda cały czas generuje się w nim i w ogóle mam nieskończone dzięki temu zegarowi, ale musiałem, wiecie, no osiemset robuxów dać.
No, ja tak samo.
Ale dobra, daję tutaj jeszcze z tej strony, umyjemy z tej. Patrz jak szybko, Michu, chodź mi pomóż. Ziu, ziu.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. Ej, ale mi ta...
Umyjmy cały świat, calutki.
Ale mi to... A ja już to umyłem, tamto już mam umyte smileslow dawno, co ty? Przecież ja tu jestem...
No, masz umyte?
Ja tu jestem dłużej na tej mapie niż ty.
Prób o, skoczyłem, skoczyłem na górę.
Ale wiesz co? Ej, to już... To już jest smileslow...
Myję górę.
To już jest smileslow mega trudne, bo ja już mam umyte siedemdziesiąt procent tej mapy, a nie widzę, co mogę tu jeszcze umyć, wiesz?
Patrz to. Nią. Jak masz umyte? Patrz, ile ja rzeczy myję. Ale szybciutko.
Ale ja mam więcej niż ty.
Woohoo! Lecimy, myjemy jeszcze więcej, jeszcze więcej.
<laughs>
Cały świat umyjemy, słyszycie? Zalejemy, tutaj umyję, płotek umyję. I już mam siedem kadolców, czy siedem tysięcy dolarów. Ale to jest dużo.
Poważnie? A ja mam piętnaście!
No, patrz jak ja myję.
<laughs>
O, ty mały migrant, nie możesz mieć więcej ode mnie, słyszysz? Nie możesz.
Mogę. <laughs> Widzowie, co ja jeszcze mogę tu umyć?
Czyszczę, czyszczę to, tutaj posprzątam.
Ja tu już odblokowałem kolejny poziom. A nie, jeszcze nie.
Jak, jak kolejny, czekaj, czekaj za mną, to sobie umyję, to sobie umyję.
<laughs> Jeszcze nie.
Dobrze, a skąd widzisz, że ile masz umyte? A szesnaście tysięcy masz umyte dirta.
Bo u góry jest, u góry jest, ja mam, ja mam umyte u góry osiemnaście procent? Nie, osiemdziesiąt osiem procent, sorry.
Dobra, wiesz co, ja się wkurzyłem, zaraz wydam kolejne robuxy, żebym mocniej to mył.
Ja już wydałem tyle robuxów, że to jest szok.
Ej, możemy jeszcze kupić sobie, żebyśmy mieli e, ciśnienie szersze, jakby to się rozle-, rozpływało na różne strony.
A ja już mam to kupione chyba, wiesz? Ja nie wiem ile już...
To jest circle. Ja, ile to trzeba? Ja muszę jeszcze dokupić sobie. Czy, o nie!
To kupujemy robuxy kolejne. <laughs>
Kupujemy robuxy czy nie?
Ej, zostało mi ostatnie dwa procent i ja nie wiem, co ja mam już umyć. Nie widzę tutaj nic. Smileslow, jak ty wszedłeś na tą górę tutaj?
Ja teraz idę umyć ten brudny domek. Jaki on jest uwalony.
O, znalazłem coś.
Wyczyśćmy go. Dobra, będzie teraz pięknie odświeżony.
Juuu.
Z tej strony go sobie umyjmy.
Znalazłem, jest, odblokowałem kolejny!
Tutaj go umyjmy.
Odblokowałem kolejną krainę!
Jak kolejną krainę, co?
Wow! Ale tu jest domek, widzowie, patrzcie!
Ej, czekaj za mną!
Jaki tu jest wielki nubek!
Ja wezmę sobie tutaj umyję, tutaj jeszcze daszek sobie umyjemy.
Wow, myjemy to wszystko tutaj.
Musimy wszystko umyć. Ja mam teraz umyte pięćdziesiąt pięć procent, y, z tego zona, w którym jestem. I gdy umyjemy sto procent, to się właśnie odblokowuje kolejny zon, czyli ten świat. Mam teraz sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, no.
Dużo ich tutaj jest, tych zonów, co?
Trzeba to dokładnie umyć, nie? Jak umyjemy, to trzeba wszystko umyć.
No, smileslow, pamiętaj o tym, że musimy myć bardzo, bardzo dokładnie, bo żeby...
Tu nawet trzeba umyć. A nawet krzesła trzeba umyć, tutaj z tej strony trzeba umyć, domek, drzwi, okna trzeba umyć, tutaj nawet, nawet murek trzeba umyć, czajcie, wszystko trzeba umyć.
No, wszystko, wszystko. A ja myję jakiś złotego... smileslow, a wiesz co ja tutaj myję? Złotego nubka.
Co? Czekaj za mną, o tu na dół trzeba umyć, dobra, tutaj jeszcze górę bardziej.
Już czekam.
O, wskaczmy sobie tutaj, żeby było czyście, ale nawalam. Jak ja bym miał bez tego, bez tej mojej spluwy złotej czyścić, to o, ja bym musiał tu s- Jeszcze dach trzeba u góry to jeszcze wyczyścić.
No, by się nie dało. I wyobrażasz sobie latać teraz smileslow co chwilę po wodę?
Ej, czyściłeś u góry?
No. Tak, ja już jestem na kolejnym na kolejnej mapce przecież, co ty?
Yeah. dziewięćdziesiąt procent mam w tego umyte, dziewięćdziesiąt jeszcze trzeba więcej, abym miał sto procent.
O, musimy wszystko bardzo dokładnie.
Dobra, tutaj widzę, że to jest nie, jeszcze niewyczyszczone. E, tutaj jeszcze muszę ten płotek wyczyścić. Dobra, myję go, myję, nawalam. No dzięki mojej najlepszej spluwie, bo gdybym jej nie miał, no nie wiem, ja bym musiał tu siedzieć godzinami, jak nie dniami, miesiącami. Dobra, jeszcze góry trzeba. Ej, patrzcie, jak to mają zrobione, że nawet górę trzeba myć, czaisz?
No, ej, SmileSlow, ja mam już, ja mam już na kolejnej mapie zrobione sześćdziesiąt procent, ty.
Jak sześćdziesiąt procent, co?
No, dużo, nie? Patrzcie, zostało mi do umycia jeszcze chyba to pomieszczenie, nie wiem. Jestem chyba teraz na jakimś dachu w ogóle. Tu jest tyle takich dziwnych, brudnych rzeczy, a my musimy umyć dokładnie każdą jedną. Nawet tą najmniejszą przestrzeń. No, patrzcie, już mamy osiemdziesiąt procent, ale ej, chwila, widzieliście, co tam było, co, co było tam dalej? Patrzcie, tam jest lotnisko, szkoła, co jest tam dalej? Jeszcze jakaś kolejna mapka. Zobaczymy, mogę się tutaj tą dostać, tą stroną? Tak! A nie, nie mogę jednak, dobra. Tam jest lotnisko, samolot, szkoły, jakie tu są dziwne rzeczy, widzowie. Już masz szkołę, wchodzimy do tej szkoły?
I mogę... Tak, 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 wchodzimy do tego i mogę sobie kupywać za te dolary, które uzbierałem, następne tagi.
O, to ja też idę razem ze SmileSlow. LOL!
Przy, przykładowo, a nie, to już za Robuxy, czekaj, czekaj. Tu gdzieś było, tu gdzieś były za dolary chyba, nie?
I gdzie to możesz kupować? Ja nie widzę nic.
Tu nie, to jest za Robuxy.
O, patrzcie, widzowie, jaki ten autobus robi się czysty.
Tak, za te dolary coś było, można było kupywać, ale już nie pamiętam co.
Powoli on jest taki czysty.
Spawn zone, aha, mogę się przemieszczać do tego, mamy world pierwszy, drugi świat nawet.
No, dziwne, nie wiem.
Kliknąłem w drugi świat, przemieniło mnie, przemieniło mnie, przemieniło mnie, jestem na drugim świecie.
Wow, ale po co się, ej, bez sensu to się przemieszczać. Gdzie ty jesteś?
I jak to wygląda?
Nie, wróć tu, SmileSlow, po co ty tam poszedłeś?
Uuu, gdzie ja się znajduję?
<laughs> Ale tu jest brudno w ogóle, ej, ile tu jest tych nauczycieli.
Ło chłopie!
Ej, gdzie ty jesteś, teleport?
Ej, co to za świat jakiś mega błyszczący.
Gdzie ty jesteś?
<gasps> Jestem w salonie gier, czaisz? W planecie, gdzie są gry. Jak se klikniesz po lewej stronie.
Ale Island, gdzie ty klik... Awards, tak? Wow, ja też tam idę, ja też tam idę.
No words. Patrz!
Wow, ale tu superancko, co to za miejsce?
Uhuhu. Musimy sobie wyczyścić teraz, y, te gry, które też są bardzo brudne.
Ale chwila, SmileSlow, ty jesteś aż tam, tak daleko?
No, aż daleko. Patrzcie, jak ja sobie czyszczę. To wszystko możemy oczyścić.
Ale ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś? O jest, SmileSlow, znalazł się.
Ej, mam plan. Jak wbijecie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek albo osiem, to zalejemy cały świat wodą. Wiesz co? Ej, Michał, słuchaj, wydamy dziesięć tysięcy robuxów, nie?
O, to będzie dobre, wbijcie łapki.
I zalejemy ten świat wodą. O! <laughs> Ja mam taki plan, żeby kupić największy zbiornik, jaki się da w Robloxie i najlepszą, e, strzelbę, najlepszy, wszystko najlepsze, nie? Żebyśmy mieli takie ciśnienie, że wszystko zalejemy. Cały świat byśmy zalali wodą.
O, ale to jest brudna maszyna, SmileSlow, ty w ogóle tutaj ją widziałeś? Gdzie ty jesteś? SmileSlow zniknął. Ej, gdzie jest?
To jest nowy, lepszy świat.
O, SmileSlow jest tutaj, jesteśmy, widzowie, w jakimś nowym, lepszym świecie. Nie wiem, co to jest kompletnie za kraina, ale już możecie teraz sobie kliknąć ten odcinek, który wam się tutaj wyświetla, co by się nie działo. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasze kanały. Tutaj właśnie y, możecie kliknąć lewy, prawy, prawy, lewy. Ja tutaj muszę do końca umyć tę rzecz, SmileSlow. Gdzie ty w ogóle jesteś, SmileSlow? Myję jeszcze tą rzecz, a ty klikaj teraz właśnie za trzy, dwa, jeden, klikaj teraz!